Room for doubt. And know this, there's more at stake than just Talos one. If what happened here, if even one breaks containment, we're all lost.
Czy ja chcę użyć strzykawy teraz? Dobre pytanie. Chyba mogę. Chociaż w sumie tutaj powinien być operator naukowy.
Wykryto mikrograwitację.
Gdzieś blisko, więc mogę akurat jego wykorzystać. Gdzieś tu powinien latać. Pytanie, czy jeszcze jest w ogóle sprawny, nie? Jak tak patrzę, to niestety nie widzę go. Dobra, gdzie jest ta satelita? Gdzieś tam. O boy. No, prawie kurde w połowie drogi do... Nie, co, jak, jakie w połowie, kurwa. W chuj daleko mi w połowie drogi do Arboretum. Jest jeszcze w ogóle oddalone o niecałe trzysta metrów, lekko ponad trzysta metrów.
Uwaga, kombinezon uszkodzony.
Dzięki. Myślałem, że to jest mrok kosmosu. Nie, to było, kurde, to była część stacji. A możesz dać mi skończyć nagrywać materiał i potem to zrobię? Dziękuję. O ty właśnie, a propos, jak zrobię tego satelitę, mogę od razu do tego wahadłowca się przelecieć, zobaczyć, co tam się kryje. Skoro to mam naprawdę na trzecim poziomie. Dobra, kombiłatek nie znalazłem. Dobra, użyję jednej strzykawy i jednego żarcia. Trochę ciekawe, co będzie mi dawała opcja tego satelity jak na razie. A, muszę jeszcze w ogóle od tamtej strony będzie bliżej. No. No, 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 no. Chyba. U. No.
Dobra robota. To powinno zwrócić uwagę tego koszmarnego tyfona, który na ciebie poluje. Wysyłam ci dwa sygnały aktywacyjne. Pierwszy odciągnie od ciebie tyfona, drugi go do ciebie zwabi. Użyj systemu wiadomości twojego transkryba, żeby je odpalić.
Okej, może nie będę na razie tego przesłuchiwał, bo to się może skończyć źle.
Zobaczmy, czy to było tego warte. Osiem części zamiennych, żeby zasilanie awaryjne odpalić. Aha. Aha. Zużyłem osiem części zamiennych, żeby zapalić sobie kurwa światło. To nie, to było kurwa totalnie kompletnie bezużyteczne. A ty miałem w ogóle iść do tego laboratorium jeszcze. Dobra, jest wyjście. Tu. Dobra, to wracamy w takim razie. No i jeszcze musimy się zmierzyć z jednym fantomem.
Skanuję cel. Błąd. Nie znaleziono wystarczającej ilości materiału tyfonicznego. Koniec działania.
Sprawdzam, twój kombinezon przecieka. Załatam go. Naprawa zakończona. To może być problem.
Dzień dobry. Miło cię znowu widzieć.
A ty wiesz, że ciebie też?
Diagnozuję powierzchowne rany. Nic, czego nie uleczy przenośna.
Okej, nowa taktyka na splatacza. Zajebać mu elektrykiem prosto w pysk. Liczę trochę, że się na fantomy między sobą będą napierdalały, ale trudno. Część rzeczy, chociaż część tutaj tego, co liczyłem, że się stanie, się stała, czyli pokonałem sobie fantoma. Trochę ogniw. Kopia zapasowa projektu, czyli po prostu fabrykacja promienia kół.
Ten raport z postępów dziesięć B dziesięć do rąk Williama U. Prace nad modułem promienia Q dla operatorów wojskowych postępują szybciej niż w założeniach. Poniżej rozpisano postępy w zakresie pozostałych do wykonania zadań. Optymalizacja mikropowierzchni chłodzących, kontrola rekur-, recyrkulacji cichej. Jak widać, jesteśmy prawie u celu. Gdy system chłodzący zostanie zoptymalizowany i przeniesiony do mechanizmu sowieckiego promienia Q, prześlemy prototypy na Ziemię. Testy przebiegają zgodnie z planem. Wstępne wyniki wykazują obiecujące zmiany w strukturze molekularnej energetyzowanych systemów. Nie testowano jeszcze na żywych obiektach. Tutaj fabrykacyjny promienia Q. A, to nie, przepraszam. To mamy, to są dwa, dwie różne rzeczy. Ale no, na promień Q już chyba miałem wcześniej gdzieś zgarnięty. Łatki, jeszcze więcej ogniw. Podoba mi się. Tutaj a propos mamy takiego tego właśnie. Kolejne takie operatory wojskowe. No pytanie, czy one się po-, pojawiły tutaj, bo stąd gdzieś spieprzyły, czy ktoś je raczej wysłał, aby nie, aby nie, nie, aby nie powstrzymały, czy coś takiego. Okay. No i pyk, cały stak nabojów do strzelby, to mi się podoba. Dobra, i poza tym to wszystko. No i dobra, co mi jeszcze zostało? Tak poza tym. Cztery użycia satelity zostały. Okej. Okay. No i dobra, no poza jeszcze tym, czego jeszcze nie sprawdziłem, no to mamy poza tym wszystko w kajutach, kajutach, kajutach po prostu, w kwaterach załogi. Dobra, to wiecie co? Przejdźmy się teraz do Arboretum. Zwabmy koszmara.
Uwaga! Kombinezon uszkodzony.
Jakieś kombiłatki, jedne. Ty, co one takie efektywne teraz się zrobiły? To zasługa jakiegoś tego? Upgrade'u? Możliwe. Dobra, przechodzimy. I dobra, e, windę będę musiał wezwać zapewne, bo chyba... Przecież nie, nie, bo win... nie, winda nie została w Arboretum. Ja do Arboretum szedłem potem na z-, z zewnątrz Talosa, więc winda jest dalej w holu. Więc tyle dobrego. Jakieś pierdy, kwiateczki, czy tam kwiatuszki, raczej powinienem powiedzieć. No, nie. Zrzuć mi cały syf. I coś poza tym, jakieś duble. Nie widzę. Dobra. To dalej.
Chyba mima, chyba mimika gdzieś mi tutaj wykrywa. Mi się wydaje. Okej, czemu nie było informacji, że na mnie poluje?
Skan ukończony.
Ej, on się tu nie powinien tak po prostu pojawić, ja go nie wzywałem.
Dostępne nowe przystosowania psioniczne.
Trzymaj!
Uwaga! Kombinezon uszkodzony.
Ładuj, ładuj, ładuj. Okej, po raz pierwszy promieniem Q. Ale dobra, to było co najmniej dziwne. Jak mówię, on się tutaj nie powinien w ogóle tak zrespić. Ja myślałem, jakiś mimi jest, tutaj patrzę, o siema, to koszmar. Jest na szczęście medyczny, który mnie naspawa za darmo.
Dzień dobry. Miło cię znowu widzieć. Diagnozuję stłuczenia, otarcia, zmęczenie. Nic, co zagrażałoby życiu. Spróbuj się rozluźnić.
Tak, dostałem właśnie, kurwa, wpierdol od Tyfona, gołą ręką. Nic tu zagrażałoby życiu. Gdyby nie te neuromody, które mam w siebie wpakowane, to ja bym był trupem po jednym strzale. Dobra, otwieraj drzwi. Dobra, ee, czekaj, bo zaraz się, zaraz się zgubię. Co ja chciałem zrobić? Eee, skrytki, tak dalej. Tak, dobra. Powoli do kwater, ale jeszcze najpierw idziemy do arboretum i wzywamy sobie tego koszmara. Fantom elektryczny. O dziwo nieznany tyfon to jest też. Nigdy nie odtworzony w laboratorium, aż do tej pory. Zdolności splatacza podlegają najwyraźniej adaptacji. Pola magnetyczne zakłócają wszystko dookoła. Cokolwiek będzie na tyle głupie, żeby podejść, zostanie usmażone. Tak jak i w przypadku termicznego należy trzymać się jak najdalej. Wygląda na to, że może też ładować mi... ładować mimy. Okej, czyli dobrze myślałem wtedy, że, taki, że mim przyszedł naładowany elektrycznością. Dostał buffa od tego splat... Boże, od splatacza. Dostał buffa od tego fantoma. Ciekawe, czy eter i termicz, czy eter, eteryczny i termiczny to też tak mogą. E, ten. Też tak mogą naładować. Eteryczny jest przeskanowany w całości, więc jego bym mógł zobaczyć.
Eee, nie, tutaj nic o tym nie piszę, ale kto wie. Dobra, nie, nie, nie otwieraj, tylko do arboretum. Co jest? Tu nie ma prądu. O, o! Spierdalaj! Kurwa, co to jakiś, co to za jakaś akcja jak z horroru? Czemu tak nagle prąd wysiadł? Uff, dobra. Nie, no tak chcę przejść. Że myszka mi się w złym miejscu ustawiła. Godzina trzy. Dobra, mam par-, parę do wycięcia niektórych rzeczy, ale to tam nie ma się co martwić zbytnio. O, na dzień dobry fantom eteryczny. Pyk! Dziękuję bardzo. Otwieramy. Pyk! Kolejny fantom. O, antyrad. Dobra, to sobie zostawię, myślę. Jedną sztukę warto mieć zawsze. O właśnie, system zras-, zraszaczy. Zobaczmy, czy się nowy ten pojawił.
Wykryto ulepszenia.
No i, i zaś nie sprawdziłem, czy to się aplikuje, jak z wyglądu. Zostaw. I zobaczmy. Naprawiam.
Skanuję cel, materiał tyfoniczny niejednoznaczny.
Nie. Teraz wygląda tak.
Włączam kalibrację.
Po upgrade'zie. Nie zmienia się absolutnie nic.
Test diagnostyczny z informacją głosową.
No dobra. Dobra. Eee, Fantomogeneza.
Identyfikacja wroga.
Powstań. Ja bym tutaj teraz potrzebował... Może to uderzenie kinetyczne? Albo supertermiczne. Chociaż nie, bo to jest na pierwszym poziomie dopiero. To weźmy wyładowanie elektrostatyczne.
Korekcja nachylenia.
Ona jest akurat termiczny się tworzy.
Proszę skontaktować się z pionem
Skan ukończony.
I absorpcja termiczna. Jak tam wyglądają moje neuromody? Zero. Zrobię.
Dostępne nowe przystosowania psioniczne.
Dobra, jak to wygląda w ogóle? A, takie coś tworzę. Dobra, to za moment.
Dzień dobry. Obiad podawany jest w stołówce od dwunastej do czternastej. Dzisiejsze menu znajdziecie w tygodniowym załatwieniu.
Skan ukończony.
No siema.
Dostępne nowe przystosowania psioniczne.
Dobra, e, osłona, gdzie była? Osłona. Tu, odbicie. Ha, koszmar się poluje? Nie, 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 to ja poluję na niego. Zobaczmy, wieżyczka. Jeszcze dycha, ale ledwo co skoczyła. A mój fantom? Na mój fantom chyba padł.
Skanuję cel. Błąd. Nie znaleziono wystarczającej ilości materiału tyfonicznego.
No, niestety.
Koniec działania.
Ale przysłużył mi się. Najlepsze. W ogóle patrzcie, jakie w ogóle wielkie są zwłoki tego koszmara. Tu w ogóle jeszcze ten z wcześniej chyba został. Mhm. Także intrygujące. Dobra, no to strzał wy- wytestowany. Tutaj dalej nie mam do tego karty. Dobra, operatora medycznego nie mam co. Strzykawkę mogę zużyć. Kombiłatki by się przydały. Nie chcę mi się ich tworzyć, więc trochę będę polegał na tym, że a nóż, widelec znajdę gdzieś tutaj tego, tego. Znajdę gdzieś tego inżynieryjnego operatora. Za chwilę. I dobra, teraz wchodzimy sobie na trochę nowe, bo tu mnie chyba jeszcze nie...
Dzień dobry. Jesteśmy umówieni?
O, akurat ten medyczny się znalazł. Dobra. Spawaj mnie.
Diagnozuję stłuczenia, otarcia, zmęczenie. Nic, co zagrażałoby życiu. Spróbuj się rozluźnić.
A, głupoty gadasz.
Okaz zdrowia.
Tutaj do strzelby.
Proszę pamiętać o wypełnieniu ankiety dla pacjenta.
Sama strzelba też.
Państwa opinie są dla nas bezcenne.
Tutaj trochę jedzenia i kolejna strzykawa. Tutaj kwiatek. Dobra, w sumie a propos. Nie, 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 nie mechanopatia, fantomotermika. Stwórz mi tu jedną. No i nice, ostatni fantom termiczny.
Skan ukończony.
Im szybciej sobie te skany zrobię, tym lepiej dla mnie, no bo wtedy będę mógł ten... Wtedy będę mógł właśnie wyrzucić z tego psych z psychoskopu ten odpowiadający za nasze przeskanowanie układ i wziąć sobie coś nowego, coś innego. Podbieganie do tego czegoś jest fatalnym pomysłem, spłoniesz. Wydaje się wchodzić w interakcję z mimami, może chwilowo ładować je promieniowaniem termicznym. Płonący mimy, świetnie. No, czy tak jak sądziłem, termiczny też może naładować, tak samo jak elektryczny. Eteryczny dziwo nie może, chociaż no, z jednej strony ma to nawet sens. No i koszmar.
Uwagi uzupełniające, ataki psioniczne pola strachu mogą przebić się przez osłonę psychoskopową. Wydaje się odporne na większość ataków fizycznych. Broń energetyczna albo psionika mogą zadziałać i jeśli i to zawiedzie, uciekać. Okej. No ale nie no, strzelba sobie daje radę z nim jak na razie.
Dostępne nowe przystosowania psioniczne.
No i raczej będzie dawała sobie na spokojnie radę. Dobra, mam kartę? Mam kartę. To otwieramy i przechodzimy. Oho, kolejny telepata widzę jakiś się znajdzie.
Ty, widzę cię. Kolejna kukiełka. Patrzysz na mnie tymi czarnymi jajkami zza oczu. Podejdź bliżej. Tak, odrobinę bliżej.
Co to było?
<laughs> Głupie kukiełki. Co? Ty też? Chcesz wejść do kambuza? Dobra, chodź. Skończą ci się kukiełki, he? I może umrzesz z głodu.
Też coś dzisiaj na stołówce. No, mam zamiar. Tylko to za chwilę. O, kombiłatki. Poproszę. Znaczy, sobie za chwilę. W kolejnym odcinku dopiero, bo na razie tego się... Tylko zabezpieczam teren.
Głupia bestia! Myślisz, że mnie nimi zabijesz?
Wygląda na to, że mamy tutaj jakiegoś ocalałego. To po pierwsze, a po drugie mamy chyba kolejnego telepatę. Tam złota spluwa. Dobra.
Przysyłasz i przysyłasz. Kiedy przestaniesz? Dość! Nie mogę myśleć przez te kukiełkowe bomby.
Dobra, nie no, muszę tam iść, kurwa, bo mnie rozpierdoli, bo się nawet nie będę się mógł z niej pożegnać normalnie.
A, czemu słuchacie? Kimkolwiek jesteś, uciekaj! Nie ma tu żadnego jedzenia.
Ukończone.
Dobra, on był na falę negacyjną. Mam chyba jeden, mam trzy nawet.
Jeśli nadal panujesz nad mózgiem, to dobrze, bo reszta już nie panuje. Strzelaj, zanim podejdą. To kukiełki, bomby. Ich władca jest blisko. Zabij bestię albo kukiełki, albo bestię z kukiełkami, zanim one zabiją ciebie. Gdy nie będzie kukiełek, może porozmawiamy.
Dobra. I okej, mamy. Czy kogoś, czy to kogoś zabiło? Ten jest martwy, ten już był martwy. Ten też. Ta jest nieprzytomna, czyli ta była pod kontrolą umysłu.
No, tutaj duża plama krwi. I wonder from who. Dobra. Tutaj na razie spokój. Tu jest ten jeden, co go poraziłem. Tu jest martwy telepata. Ale dobra, skoro gość już nie gada, to będę się mógł z wami teraz pożegnać. Bo właśnie spe... nie chciałem tutaj przychodzić, nie? Chciałem zostać na kolejny odcinek, ale dopóki gość tutaj, gość tutaj pewnie cały czas nawijał i nawijał i by się tylko wpieprzał co chwilę w moje zdanie. Więc dobra. Ja robię sobie zapis, zarówno zwykły, jak i szybki. No a my widzimy się w kolejnym materiale Zagrajmy w Prey, w którym pogadamy z tym ocalałym, no i zaczniemy zwiedzać te oto kwatery. Żeby zobaczyć, czy jest gdzieś tutaj na blisko, czy znalazłem stację ochrony. Znalazłem, okej. Tutaj, no to przy okazji weźmiemy sobie teraz mapkę, no i będzie, nie, i nie będzie problemu z e, szukaniem ogólnie tutaj miejscówek. Tak więc ode mnie to tyle. Do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnym odcinku Zagrajmy w Prey. Cześć!